Dzień dobry. Dzisiaj na lekcji historii ponownie witam piątoklasistów. Dzisiaj zabiorę Was na wycieczkę ponownie do czasów Imperium Rzymskiego. Tym razem porozmawiamy sobie o tym, czy my przypadkiem czegoś Rzymianom nie zawdzięczamy? Jak sądzicie? Zaraz sobie o tym opowiemy. Kiedy rozpoczęliście naukę historii w klasie czwartej i na początku piątej, prawdopodobnie dowiedzieliście się, co to jest kultura. Taka bardzo prosta definicja mówi, że kultura to jest sposób życia i bycia ludzi oraz to wszystko, co zrobili. I to się tak ładnie nazywa dorobek cywilizacyjny. Dzisiaj zastanowimy się, jakiż ten dorobek cywilizacyjny mieli właśnie Rzymianie i co nam dzisiaj po nich zostało. Rzymianie, jak wiecie, podbijając różne tereny, przejmowali zwyczaje, przejmowali zdobycze kulturowe również innych narodów, które stawały się ich własnością oraz ich tereny. Niewątpliwie ogromny wpływ na kulturę starożytnych Rzymian wywarli Grecy. Grecja została podbita, ale mówimy, że ona, choć zdobyta, to oczarowała dzikich zwycięzców czym? Swoją kulturą, literaturą, sztuką, architekturą. Rzymianie tak się tym zafascynowali, że przyjęli religię starożytnych Greków, co prawda imiona bóstw greckich nazwali po swojemu. I tak to Zeus stał się Jowiszem, Atena grecka stała się rzymską Minerwą, bóg wojny Ares stał się rzymskim bogiem Marsem, a bogini piękności Afrodyta, jak pamiętacie, zrodzona z piany morskiej, w Rzymie nazywana była Wenus. Czy te nazwy wam coś mówią? Tak, słusznie. Przecież część z nich to nazwy planet naszego Układu Słonecznego. Zatem widzicie, od razu nasuwa się wniosek. Rzymianie obserwowali niebo i zobaczyli coś więcej niż tylko ogromną ilość gwiazd, którą my możemy zobaczyć gołym okiem z Ziemi.
Dobrze, że to zrobili. Muszę wam powiedzieć, że te obserwacje nieba nasunęły Rzymianom również pomysł podzielenia, zresztą nie im pierwszym, czasu, w którym żyjemy, na określone jednostki. Wiecie, że kalendarze tworzyły też inne ludy, które już poznaliście w kursie historii. Ale Rzymianie zrobili to w sposób bardzo dobry. Jeszcze w czasach tak zwanych królewskich mówimy o tym, że kalendarz istniał, ale wyobraźcie sobie, że Rzymianie używali wtedy tylko i wyłącznie 10 miesięcy. Zatem zapewne te miesiące miały chyba troszkę więcej dni niż ten nasz kalendarz 12-miesięczny przewiduje. Chcecie dowodu? Dlaczego w języku angielskim czy niemieckim nasz 12 grudzień, 12 miesiąc grudzień nazywa się December, ale na cześć dwóch wybitnych władców miesiące letnie dostały nazwy Julius, tak, mowa o lipcu, i August, oczywiście mowa o sierpniu. Wiecie, kto jest ich patronem. Oczywiście Juliusz Cezar i potem jego następca Oktawian August. Juliusz Cezar postanowił zreformować kalendarz. Powstał kalendarz złożony z 12 miesięcy. Zapytacie, a skąd w ogóle słowo kalendarz? Otóż od słowa kalendę, które oznaczało pierwszy dzień miesiąca. Pamiętacie, że Juliusz Cezar został zabity w idy marcowe, a idy oznaczały mniej więcej środek miesiąca. Tak to z tym kalendarzem było. Muszę wam też powiedzieć, że to nie jest takie oczywiste, że rok powinien zaczynać się 1 stycznia, bo nie zawsze tak było. Dla starożytnych początek roku był związany oczywiście z przyrodą, z porami roku. Kiedy wiosną budzi się wszystko do życia, kiedy wszystko kwitnie, pięknie się zieleni, to skąd się wziął pomysł, aby 1 stycznia startować z nowym rokiem? Otóż przez przypadek. Pewnego razu postanowiono, aby właśnie na początku stycznia konsulowie, a więc najważniejsi urzędnicy Rzymskiej Republiki, rozpoczynali swoje urzędowanie. I tak już zostało. Myślę, że przez następne pokolenia dorobiono całą magię zmieniającego się roku, żegnania starego i nowego i tak dalej, i tak dalej. A to wszystko miało bardzo prozaiczny wymiar. Rzymianie również byli bardzo dumni z tego, że stworzyli prawo.
Wiecie, że systemy prawne powstawały również w innych cywilizacjach. Poznaliście na pewno na lekcjach prawo króla Hammurabiego. Bardzo srogie, a powstało na terenach dzisiejszego Iraku, czyli w dawnej Babilonii. Natomiast mniej więcej w V wieku przed naszą erą powstało w Rzymie prawo 12 tablic. Ono było kamieniem milowym do tworzenia systemów prawnych, które w niektórych swych przepisach obowiązują do dnia dzisiejszego. Rzymianie zatem mówili, że prawo nie cofa się wstecz. Nie można kogoś sądzić za rzeczy, które zrobił, kiedy jeszcze dany przepis nie obowiązywał. Mówiono, nie musisz obciążać w zeznaniach samego siebie, ale pamiętaj, że masz prawo do obrony. I pamiętajcie wszyscy, którzy sądzić będziecie, że należy wysłuchać dwóch stron. Tak, to wymyślili Rzymianie. Te przepisy prawne, jak się orientujecie, również dzisiaj są przedmiotem studiów studentów na wydziałach właśnie prawa. Prawo rzymskie było twarde. Mówiono, nieznajomość prawa szkodzi. Mówiono, dura lex, sed lex. Twarde prawo, ale prawo. I tak jest do dzisiaj. Te przepisy prawne normowały życie w starożytności i również dzisiaj. Słowo lex oznacza prawo, w liczbie mnogiej legis. Czy macie legitymację szkolną? Tak, na pewno. I pamiętajcie, że wszystko trzeba robić zawsze legalnie. To właśnie również pochodzi z języka starożytnych Rzymian, czyli z łaciny. Teraz dwa słowa o rzymskiej technice. Wiadomą jest rzeczą, że potrzeba matką wynalazków. Zastanawiacie się, jak powstały budowle, które można jeszcze zwiedzać w wiecznym mieście do dnia dzisiejszego? Otóż nie tylko dzięki wspaniałym rzeźbiarzom, którzy w kamieniu tworzyli wspaniałe ornamenty, ale również dzięki betonowi, który właśnie wymyślili starożytni Rzymianie. Rzymianie budowali wspaniałe budowle, teatry, stadiony, pałace, świątynie dla wielu bóstw. Ale budowali też kolosea. Wiele ich było na terenie imperium. Niewątpliwie najważniejszym koloseum jest to w Rzymie, gdzie odbywały się walki gladiatorów, pojedynki ze zwierzętami, wyścigi rydwanów, a nawet wyobraźcie sobie, zalewano arenę w koloseum wodą i odbywały się tam bitwy morskie. Oczywiście ku uciesze widowni.
Rzymianie, których było w wiecznym mieście około miliona w szczytowym okresie świetności imperium, cieszyli się, że ich władcy dbają również o poziom rozrywki. Wołali chleba i igrzysk. Igrzyska mieli. A żeby cesarze zyskiwali na popularności, rozdawano również zboże, by ci mogli sobie upiec później z niego chleb. Jak mówiłem, Rzymianie byli świetnymi budowniczymi. Zwycięskim wodzom budowano łuki triumfalne. Niewątpliwie ten, który wzbudza wielki podziw do dnia dzisiejszego, to jest wielki łuk dla cesarza Konstantyna. Czy inspiracja z czasów rzymskich była też dla innych wielkich wodzów? No tak. Jak sądzicie, skąd wziął się łuk triumfalny w Paryżu dla Napoleona? Odpowiedź już znacie. Wzory rzymskie bardzo często pojawiały się w wojsku. Wyobraźcie sobie, że cesarzem rzymskim był zupełnie nie Rzymianin, mianowicie byli cesarze niemieccy. Wcześniej był też Karol Wielki, władca Franków. Z czego to się brało? Ano z tego, że sława rzymskich dokonań i potęga państwa wywierała ogromny wpływ również na politykę wielkich władców epoki średniowiecza. Słyszeliście, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu? No tak naprawdę to wychodziło 10 głównych dróg. Ale to powiedzenie wzięło się stąd, że Rzymianie wpadli na pomysł utwardzania szlaków, po których jeździły wozy, a przede wszystkim mieli maszerować legioniści. Budowane na trwałym podłożu i wykładane kamieniami drogi były tak trwałe, że przetrwały do dzisiaj. No oczywiście nikt po nich dzisiaj już nie jeździ samochodami, bo są zabytkiem, ale pomyślcie sobie, co najmniej 1500, a może nawet więcej lat. Zatem dziś na pewno możemy powiedzieć, że już może nie te, ale mnóstwo innych dróg do Rzymu prowadzi. Starożytni Rzymianie mieli pocztę. Starożytni Rzymianie stworzyli straż pożarną. Starożytni Rzymianie wreszcie zadbali również o higienę swoich mieszkańców. Po pierwsze, budowano termy. Czym były termy dla starożytnych Rzymian? Myślę sobie, że mniej więcej tym, czym w wytwornych hotelach są ośrodki zwane spa. W starożytnych termach można było zażyć kąpieli, odpocząć, odebrać masaż. Oczywiście te wszystkie rzeczy, te wszystkie zabiegi wykonywali niewolnicy. Można było mieć masaż z oliwek. Można było, moi drodzy, spotkać znajomych, porozmawiać o polityce przy kieliszku dobrego wina. Rzekłbym, że ówczesne termy spełniały rolę dzisiejszego spa, jak mówiłem, i takiego troszkę domu kultury. Nie wiem, czy wiecie, ale Rzymianie również mieli publiczne toalety. Było ich całkiem sporo.
Nie będę wdawał się w szczegóły, jak one wyglądały, ale ciekawostka, moi drodzy, jest tutaj taka, że cesarz Wespazjan, jest to drugi wiek naszej ery, ten sam, który postanowił stworzyć teatr najbardziej znany, o którym wspomniałem, mianowicie Koloseum, postanowił pobierać opłaty za korzystanie z miejskich toalet. Ponoć wtedy miał się sprzeciwić temu jego syn Tytus, również późniejszy cesarz. A tatoś na to: przecież pieniądze nie śmierdzą. Pecunia non olet. Niewątpliwie starożytny Rzym jako wieczne miasto budził podziw. W szczytowym okresie mieszkało tam około miliona mieszkańców. Na ulicach można było spotkać ludzi mówiących różnymi językami. Ci obywatele, którzy mieszkali w samym mieście, mieszkali częstokroć w ciasnych kamienicach. Bogaci Rzymianie chcieli mieszkać poza miastem, budując wspaniałe wille. Starożytnym Rzymianom zawdzięczamy również współczesne imiona. Znacie zapewne jakiegoś Marka. Znacie jakąś dziewczynę, która ma na imię Klaudia czy Julia? Otóż imiona i nazwiska rzymskie były dość skomplikowane, składały się zawsze z dwóch, z trzech, a nawet częstokroć z czterech części. Imię, nazwisko czy też przydomek. I na przykład Gajusz Juliusz Cezar. Imię to Gajusz, Cezar to nazwisko. I jeżeli inny Juliusz miałby córkę, to na pewno miałaby na imię Julia. Jeżeli jakiś Rzymianin Klaudiusz miałby córkę, byłaby Klaudia i tak dalej, i tak dalej. Kolejną rzeczą, o której musimy wspomnieć, kochani, to literatura. Oczywiście literatura w języku łacińskim. Nie sposób zapomnieć o Wergiliuszu, to ten, który napisał, że uciekinierzy spod Troi mieli się osiedlić w krainie zwanej Lacjum. O wybitnych twórcach, filozofach, o Horacym, o Senece. Każdy z nich ma za sobą potężny dorobek, który jest wspominany do dzisiaj. Wszyscy oni mówili i pisali w języku łacińskim. Dzisiaj mówimy, że jest to język martwy, ale czy na pewno? Łacina odegrała ogromną rolę w budowaniu kultury Europy. Używana była w okresie średniowiecza jako język dyplomacji. Łaciną posługiwali się wszyscy politycy. Po łacinie odprawiano wszelkie nabożeństwa. Po łacinie pisano listy, po łacinie pisano również wiersze. Czy dzisiaj łacina jest dla nas ważna? Próbuję wam za chwilkę odpowiedzieć.
Choć niektórzy, jak mówiłem, uważają, że jest to język martwy, na pewno zbuntują się medycy. Każda jednostka chorobowa, każda część naszego ciała ma swoją łacińską nazwę. Każdy botanik i biolog powie, że każda roślina i organizm żywy ma również swoją łacińską nazwę. Prawnicy wiedzą, że główne zasady prawne również częstokroć są wspominane i zapisywane w języku łacińskim. Do połowy XX wieku, czyli do Soboru Watykańskiego II, nabożeństwa w kościołach katolickich były odprawiane po łacinie, a ministranci musieli się nauczyć, jak odpowiadać kapłanowi. Ale czy my dzisiaj, czy tacy uczniowie jak wy, mogą spotkać się z łaciną w formie klasycznej? No myślę sobie, że tak. Rzymianie mówili zawsze, że coś jest ab urbe condita, czyli stało się to w roku od założenia miasta. W ten sposób liczyli czas. Jeżeli próbowali stworzyć coś dla potomnych, mówili częstokroć ad perpetuam rei memoriam, na wieczną rzeczy pamiątkę. Kiedy ktoś chciał kogoś ostrzec, mówił Hannibal ante portas, Hannibal u bram. Jeśli ktoś chciał zacytować Juliusza Cezara i przystąpić do jakiegoś działania, od którego nie ma odwrotu, mówił alea iacta est. Dzisiaj łacina ma bardzo wiele zastosowań. Przecież każdy z nas posługuje się łacińskim alfabetem. Tak więc łacina jest wokół nas ciągle, ponieważ idąc do restauracji mamy serwis. Po łacinie servus znaczy tyle co sługa, niewolnik. Dlatego ci, którzy nam usługują, świadczą wobec nas usługi serwisowe, jak na przykład mechanik samochodowy. Jeżeli ktoś mówi, potrzebuję to bardzo szybko, potrzebuję to na cito, często słyszymy o tym w przychodni bądź w szpitalu. Częstokroć mówimy jednak, pośpiech nie popłaca, festina lente, śpiesz się powoli. Łaciny używają również muzycy, określając odległości między dźwiękami. Prima, secunda, tercja, kwinta, wreszcie oktawa. Łacina jest wśród nas. I jeszcze jedna ciekawostka. Zapewne zauważyliście, że w całej Europie, wręcz w całym świecie na określenie państwa na Półwyspie Apenińskim mówimy Italia. My też bardzo często mówimy, jadę na urlop do słonecznej Italii. Ale już, mówię, spotkałem dwóch Włochów, a nie Italczyków. Skąd zatem taka różnica?
Otóż jest na ten temat wiele teorii. Teorii językoznawców. Najprawdopodobniej kiedyś właśnie na terenach Półwyspu Apenińskiego mieszkało celtyckie plemię Wolsków, którzy zapewne w okresie wędrówek ludów wyprowadzili się stamtąd i przewędrowali na Wyspy Brytyjskie i dali początek dzisiejszym Walijczykom. W językach europejskich ta nazwa mogła brzmieć różnie. Wolskowie, Wolcze, a może gdzieś tutaj na terenach między Wisłą i Odrą pomylono ich z innym plemieniem, które mieszkało w południowej Europie, mianowicie z Wołochami, którzy są protoplastami dzisiejszych Rumunów. Włoch czy Wołoch? Te różnice się zacierały i najprawdopodobniej w ten sposób została stworzona nazwa, która dzisiaj już w naszym języku obowiązuje. Kończąc, chciałbym Ci złożyć życzenia. Jeżeli kiedyś zbudujesz dom, willę, możesz mieć w nim piękne atrium, taką otwartą przestrzeń, nasłonecznioną. Może sąsiedzi z podziwem będą patrzeć na twoje dzieło, a ty im powiesz: per aspera ad astra, przez trudy do gwiazd. Jeżeli zaś powiedzą ci kiedyś, żebyś się bardzo śpieszył, możesz jeszcze raz przytoczyć im stwierdzenie: śpiesz się powoli. Festina lente. Zatem życzę ci, aby kiedyś o tobie mówiono, że jesteś dobrym patriotą. Patria, od pater, ojciec, ojczyzna. Patriota to ten, który kocha swoją ojczyznę. Zatem dzisiaj finis coronat opus. Koniec wieńczy dzieło. Do zobaczenia. Ad revidendum.